Spierdalam, spierdalam, nikt mnie kurwa nie złapie. Bierz to, bierz to, chapaj tą wodę, chapaj, chapaj, kurwa, będzie żałowała. Ha, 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 no słyszę już, jak się topisz, top się kurwo, top się kurwo, top się kurwo. Aaaa! O ja pierdolę, o, pojebany kurczaczek. A, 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 dobrze i tak, dobrze, dobrze. A, a. Cześć, co się stało? Co się stało? Aj, spierdaj. Bierz, bierz, szybko pudełko, pudełko, pudełko. O ja pierdolę. Cześć, cześć. Nie widzieliście może mojego pudełka? Gdzie jest moje pudełko? No, pewnie trzymasz je w ręce, to pudełko twoje. No co to pierdolisz? Nie wiem, gdzie jest twoje pudełeczko. Nie wiecie, gdzie jest moje pudełeczko? No jak to nie wiecie, gdzie jest moje pudełeczko? Kurwa, gdzie moje pudełeczko? No trzymasz je na ręce, prawda, kurczaczku? Ja wiem, gdzie jest twoje pudełeczko. Gdzie? Naprawdę? Gdzie? Gdzie? Coś ci tak... A może jednak jestem. Dobra, spierdalam, pa. A co za pojebany kaczor.